Możemy porozmawiać? Dziki Gon niedługo zaatakuje Kaer Morhen. Potrzebuję twojej pomocy.
Dziki gon? Jesteś tego pewien? Czyli znalazłeś Ciri?
Wiem, gdzie jej szukać i wiem, że gdy ją znajdę, Dziki Gon natychmiast się o tym dowie.
Rozumiem. Zaraz zacznę się pakować i najdalej jutro ruszam w drogę.
Dziękuję.
Nie masz za co. Wychowywałem tę dziewczynę i nadal jestem za nią odpowiedzialny. Do zobaczenia w Kaer Morhen.
Hmm?
Z czym przychodzisz?
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Nie jesteś z Nilfgaardu, prawda?
Moment, zaraz kończymy.
A potem przypłynął olbrzymi morski wąż i odgryzł mi ramię. Bogowie przemówili. Czas dokonać ofiary.
Na mój rozum chodziło o to, żebyś pokonał węża, Jarlu.
Nie, jestem pewien, że chcą ofiary. Już czas.
Poczekajmy na bardziej oczywisty znak. Chodź do następnego snu.
Nie potrzebuję więcej znaków.
Szukam Cerys, podobno się tu zatrzymała.
Córki Ancrate. Tak, była tu.
A gdzie ją znajdę?
Co?
Cerys. Gdzie jest Cerys?
Nie wiem. Nie wiem. Dosyć pytań.
Powiedziałem coś nie tak?
Musisz wybaczyć mojemu Jarlowi. Ostatnio nie czuję się najlepiej.
Jest na coś chory? Hmm. Na uczcie u Kracha wydawało mi się, że coś mu jest, ale...
Wybacz, muszę do niego iść.
A Cerys? Szukam Cerys.
Yy, nie wiem, popytaj ludzi.
Świetnie.
A pamiętacie, jak w Zatoce Sowa złapał nas sztorm?
Aha, pamiętam jak dziś. Owgun wypadł za burtę.
Przybłęda. Nie krzycz tak.
Weź mnie ze sobą.
Co ci trzeba, podróżniku?
Ostrzyżesz mnie? Włosy mi już wchodzą w oczy. Bywaj.
Masz narzeczoną? Ała! A mój ojciec bije czarnych.
Bo ci młotkiem.
Słyszałam, że Cerys cię odwiedziła.
Witaj.
Ha, najpierw przez cały miesiąc ani żywego ducha, a potem jednego dnia goście wysypują się jak ulęgałki. Zdrożony jesteś? Głodny?
Szukam Cerys, córki Jarla an Craite.
Dobrze trafiłeś. Była tu niedawno.
Nie wiesz, dokąd poszła?
Ciekawił ją nasz jarl. Pytała o jego dzieciństwo, to i skierowałam ją do Berktory i Eirika.
Czemu akurat do nich?
Przed laty Eirik przyjaźnił się ze starym jarlem, a ten pomógł mu zdobyć rękę Berktory. Mieszkają na wschodnim krańcu wioski.
Dziękuję.
Bądź zdrów i pozdrów Cerys.
Ta niby olbrzyma ubija, potem dziewki po psiach bałamuci.
Wybacz, że przeszkadzam.
Trzeba ci czegoś? Chodź, pogadamy przy piwie.
Dziękuję, ale czas mnie nagli. Szukam pewnej dziewczyny, ma na imię Cerys.
Cerys? Córki Kracha an Craite? Była tutaj, ale jakiś czas już jej nie widziałem.
Dzięki, bywaj.
Będziesz zabijał kiki z mory?
Witaj, białowłosy.
Witaj, szukam kogoś.
<laughs> Toś dobrze trafił. Ja co prawda jestem zajęta, ale wokół pełno pięknych dziewcząt.
To gdzie te piękności? Może któraś zgodziłaby się oprowadzić mnie po wyspie?
No, jest na przykład piękna Weja, córka bednarza. Chociaż nie, ona ma krzywe zęby. No, ale Debora to co innego. Ona to ma ząbki proste jak od linijki. Ale za to, no, brodawkę pod prawym okiem. Hmm, ale taka Maja buźkę ma jak marzenie. Tylko na prawą nogę lekko utyka. A cholera, jakby się tak zastanowić, to wszystkie te dziewuchy jakieś takie nie za bardzo.
Szukam Cerys.
Tej chudziny? No, oczęta owszem, jak u sarny, no i z zacnego rodu, ale przecież to mizerotka.
Nie wiem, gdzie jest, a jej ojciec...
E, tam niech stary Crach nie przesadza. Dziewucha ze Skellige na wyspach nie zginie. Dobrze, już dobrze. Była tutaj parę godzin temu. Poszła porozmawiać z Eirikiem, moim mężem. Powinni być na plaży po drugiej stronie wyspy.
Dzięki, bywaj.
Powodzenia w poszukiwaniach!
Zaraza. Zabiję cię.
Cholerne mój diable, rozpleniło się to to na potęgę, ale daliśmy im radę.
My? O ile pamiętam, ty siedziałeś na skale i wzywałeś pomocy.
Ale gdybym cię nie ostrzegł, zostałaby z ciebie przynęta na dorsza.
Dzięki za pomoc. A skoro już raz mi pomogłeś, może dasz radę jeszcze raz.
No, będę się musiał zastanowić. Mam na głowie połów, łatanie sieci, mało czasu na walkę z potworami.
Tym razem nie chodzi o utopce, tylko o Cerys. Szukam jej.
Dorodna dziewuszka, od razu widać, że z niebyle rodu. Była tu, nim wypłynąłem na połów.
Powiedziała, dokąd się wybiera?
Hmm, obcemu to bym nie zdradził, ale myśmy przecież karku za siebie nadstawiali. Poszła do starego domu Udalryka i jego rodziców. To tam, na wzgórzu.
Nie wiesz, po co tu przyszła? Pytała o coś konkretnego, czy po prostu rozglądała się po okolicy?
Pytała o naszego jarla i jego rodzinę.
Dzięki, bywaj. Uuu. Cholera, coś tu jest mocno nie tak. Świeże ślady, może to Cerys. Cerys. Straciła przytomność, muszę ją stąd zabrać.
Co, co się stało? Gdzie ja jestem? Au, strasznie boli mnie głowa.
Oberwałaś czymś ciężkim.
Geralt? Co ty tu robisz?
Szukam cię. Crach się o ciebie martwił. Zabieram cię do domu.
Nigdzie nie idę, póki nie pomogę Udalrykowi. Miecz, gdzie miecz? Ja muszę wrócić po miecz.
Nigdzie nie pójdziesz. Przed chwilą wyniosłem cię półżywą.
Muszę...
Musisz mi wyjaśnić, co tu się dzieje. Po co tam weszłaś?
Chciałam pomóc Udalrykowi.
Rzeczywiście dziwnie się zachowywał, ale nie sądzę, żeby twoja przechadzka po nawiedzonym domu miała mu pomóc.
Pomogłaby, gdybym przyniosła miecz.
No dobra, o co chodzi z tym mieczem?
To Brokwar, rodowy miecz klanu Udalryka. Potrzebuję go, żeby zdjąć klątwę z Udalryka.
Jaką klątwę?
To dłuższa historia. Wiele lat temu Udalryk pokłócił się z bratem o ten miecz. Zwyczaj nakazuje, żeby rodowy miecz dostał pierworodny syn, czyli Udalryk. Ojciec jednak dał Brokwar młodszemu synowi, Akiemu.
U, w waszych stronach to poważna zniewaga.
Na tyle poważna, że Udalryk złamał święte prawo Skellige. Głośno sprzeciwił się woli ojca.
Domyślam się, że stary Jarl mu nie odpuścił.
Udalryk przesiedział trzy dni przykuty do pala po pas w morskiej wodzie. Gdy kara się skończyła, obaj z Akim wypłynęli na połów.
Coś czuję, że ta wyprawa nie miała szczęśliwego finału.
Przeczucie cię nie myli, zdarzył się wypadek. Rozpętała się burza i Aki wpadł do wody. Udalryk był zajęty trzymaniem żagli i nie usłyszał brata do momentu, gdy było już za późno.
Nie usłyszał albo nie chciał usłyszeć.
Tak też myśli większość ludzi na wyspie, ale nikt nie mówi tego głośno.
A ty jak myślisz? Udalryk zabił Akiego?
Nie chcę wyciągać pochopnych wniosków, ale wydaje mi się, że cokolwiek stało się wtedy na morzu, teraz poważnie odbija się na Udalryku. No i może mieć związek z mieczem.
Co zamierzałaś zrobić z mieczem?
Pomyślałam, że duch jego brata chce go odzyskać.
Duch brata?
Odkąd pamiętam, ludzie mówili, że Udalryk jest wybrany, że przemawiają do niego bogowie. Dawniej w to wierzyłam, ale teraz, kiedy przyjrzałam się uważniej, wydaje mi się, że to zmarły brat go prześladuje.
Podejrzewasz, że Aki mści się na Udalryku? Za to, że pozwolił mu umrzeć?
Rozmawiałam o tym z Hjortem. Powiedział, że Udalryk zaczął słyszeć głosy dopiero po śmierci Akiego. I raczej się nie myli, bo znał ich obu od kołyski. Wydaje mi się, że gdyby oddać Akiemu Brokwar, zostawiłby Udalryka w spokoju.
Całkiem niegłupia myśl, gdyby rzeczywiście chodziło o ducha. Ale coś mi się tu nie zgadza.
Co takiego?
Powiedziałaś, że Aki się utopił, tymczasem coś ewidentnie straszy w tym domu.
No obaj tu mieszkali, może dlatego. Dzięki za pomoc, Geralt, ale muszę wrócić po miecz.
Mowy nie ma. Ja po niego pójdę.
Naprawdę? Dzięki. To ja pójdę do Udalryka.
Wykluczone. Jeszcze gdzieś zasłabniesz po drodze. Poczekaj tu na mnie i pójdziemy razem.
Co tu jest grane?
Jak, znalazłeś miecz?
Znalazłem.
No to prowadź. Kiedyś przyjaźniliście się z moim ojcem, prawda?
Mam nadzieję, że dalej się przyjaźnimy.
Ale słyszałam, że kiedyś coś was poróżniło. Ktoś.
Chodzi ci o tę historię z Yennefer? To było dawno. Jeszcze zanim Crach poznał twoją matkę.
Ale Yennefer znała już ciebie.
Ech, z Yen to nigdy nie była prosta sprawa.
To co cię tak do niej ciągnie?
Nie wiem. Może to, że nigdy nie lubiłem chodzić na łatwiznę.
Jakby syn Brana na tronie siedział, żaden czarny stopy na Skellige by nie...
Heimdall czuwa nad klanem Tuirseach. Krew królów!
Ty, Ruwe, a może my się na potwora z jaskini zasadzimy, co? Coś ty, nawet dorośli się go boją. Wujcio mówił, że ludzie z kontynentu...
To gdzie właściwie jest Yennefer?
Hmm, nie wiem. Czemu pytasz?
Bo się dziwię, że cię tak puściła.
Co to znaczy puściła?
Nic, nic. Po prostu mam wrażenie, że nie lubi spuszczać cię z oczu. O, zobacz, tam są.
Potwornie tu jasno, aż w oczy kole.
Świeże powietrze dobrze ci zrobi.
Bogowie nie będą zadowoleni.
Jarlu, to nasi goście, pamiętasz?
Co ci się stało w rękę?
Poświęciłem ją bogom.
Wybacz, Jarlu, Geralt nie zna jeszcze dobrze naszych obyczajów. Na Skellige jesteśmy blisko bogów, a im ktoś jest bliżej, tym składa im większe ofiary. Wierzymy, że najwięcej, co człowiek może dać, to własny ból i poświęcenie.
Słyszeć głos bogów to dar, nie poświęcenie.
Te głosy, które słyszysz,
Głosy bogów.
to nie bogowie.
Wasz słowa, cudzoziemcze. Jesteś na skelijskiej ziemi, a tu oddajemy cześć bogom. Gdyby nie to, że jesteś gościem an Craite.
Jarlu, Wiedźmin na pewno nie chciał cię obrazić. Wysłuchajmy, co ma do powiedzenia.
To ma raczej związek z twoim zmarłym bratem.
Powiedziałam Geraltowi o Akim. Doszliśmy do wniosku, że...
Że bogowie mają do ciebie żal z jego powodu. Dlatego trzeba go przeprosić.
I ja... Ja nie chciałem. Aki wpadł do wody, bogowie się rozgniewają.
Pomogę ci i obiecuję, że zrobię co w mojej mocy, żeby ich nie rozgniewać.
Wysłuchaj Wiedźmina, Jarlu. Bogowie na pewno chcieliby, żebyś pogodził się z Akim.
Co powinienem uczynić?
Pamiętasz, w którym miejscu Aki wpadł do wody?
Na wschodnim krańcu wyspy, niedaleko wejścia do zatoki. Zniosło nas pod igłę Ululi.
To niebezpieczne miejsce. Zdradliwe wiry pochłaniają tam rok w rok co najmniej kilku żeglarzy.
Musimy tam popłynąć. Żeby duch Akiego mógł spoczywać w pokoju, trzeba zwrócić brokwar jego szczątkom.
Nie, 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 nie! Bogowie będą źli. Ja czuję to.
Jarlu, nie lękaj się. Bogowie kochają ciebie, kochali i Akiego. Na pewno tego chcą.
Hmm. Może wystarczy, jeśli popłynę sam. Ostatecznie chodzi o to, żeby oddać miecz, mniejsza o to, czyimi rękoma. Aki miał przy sobie coś, po czym mógłbym go rozpoznać? Coś, co wytrzymałoby pod wodą tyle czasu?
Miał rodowy pierścień.
To powinno wystarczyć. Płynę.